W końcu dotarliśmy, Guamdj, do mojego nowego studia nagraniowego.
Big Smoke, to wygląda, jakbyś je z meliny wyjął.
No jasne, bo w końcu jest z Meliny!
Ty jesteś z meliny, to po pierwsze, nie będę opowiadał znowu historii, jak cię przygarnąłem.
I ty też.
A po drugie, co to za gówno?
No jak to? To jest nasze studio. Tutaj ja wchodzę, mówię ważne fakty i informacje. Ty jesteś kameramenem jak zawsze. No i tyle.
Big Smoke, ale o czym ty będziesz pierdolił?
No jak to o czym? O wiadomościach ze świata.
Big Smoke, ty nie znasz się na tym.
Oj, Guamdj, ty naprawdę mnie nie doceniasz. Dobra, zaprowadzę cię do kulis. Tu masz wszystkie guziki odpowiedzialne za cokolwiek się będzie działo na ekranie.
Okej.
Tylko nie klikaj wszystkich naraz.
Okej.
Dobra, Guamdj, startuj za 3, 2, Big Mac. Witam was, moi kochani odbiorcy, w naszej nowo stworzonej stacji TV Big Smoke, albo w skrócie TVB. W dzisiejszym fascynującym odcinku wiadomości będę wam opowiadał na bieżąco o najnowszych newsach, gdzie wszyscy z całego świata na bieżąco nam dają nowe informacje na temat Big Maców, Big Maców i McDonalda. W dzisiejszym odcinku fascynującym opowiem wam o najnowszej wiadomości, która do mnie dotarła ze studia. Podobno spadek popularności Burger Kinga, KFC i Kebab Kinga jest tak niski, że Burger King poddał się i teraz przeszli na Big Maci. Oddaję głos Guamdiemu, który jest na miejscu zdarzenia.
I tak się tu nie zatrudniałem, ale niech wam będzie, opowiem wam o tym miejscu. Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Guamdj, nagrywam dzisiaj sprzed opuszczonego Burger Kinga, który właśnie nie ma loga, ponieważ Big Smoke je zjadł, żeby zwiększyć poparcie dla McDonalda. Jak widzicie, mam tutaj nawet szejka z McDonalda, gul, gul, gul. No dokładnie, na rękaw se leję, o, tutaj pod koszulkę, o, no dokładnie, widzowie. W dzisiejszym reportażu wejdziemy do środka, zobaczymy, co zostało z tego Burger Kinga. Zapraszam za mną. I jak możemy zobaczyć, mamy tutaj już przestarzałe, przeterminowane, dawno po terminie przydatności do spożycia Big Maci, które Big Smoke wyrzuciłby, ponieważ to jest wielka konkurencja dla McDonalda. Chociaż i są z Maka, bo ukradli im pudełka. Burger King ukradł pudełka z McDonalda. Jak możecie zobaczyć, nakieruj tutaj ty kamerzysta, no. No zobaczcie, widzowie, zobaczcie, no. Wszyscy tutaj widzimy logo McDonalda. Czy wy też?
No, tak myślałem. W takim razie to był mój reportaż. Kamera do wysrania.
W takim razie dziękujemy Ci, Guamdj, za tę jakże gównianą audiencję. Teraz przechodzimy do kolejnego świeżego newsa. Podobno jakiś debil w Podlasiu wykoleił pociąg. Przyczyna tego jest tam kompletnie nieznana, więc postanowiliśmy przesłuchać świadka. Guamdj, twoja kolej. Mów.
Witam was prosto z Podlasia. Big Mac TV nadaje na żywo. Dzisiaj przeprowadzimy wywiad z maszynistą Żulem Mietkiem, ponieważ tragedia spotkała pociąg.
Panie, ja to no nie wiem, co się działo. Jaki ja kurna jadę no pociągiem normalnie, później sobie widzę jakieś burger na ulica, no i potem jaki grubas wyjeżdża. Ja hamuję, on nie. No i ja przypierdolić i ja się odbić. Dużo osób zginąć.
No powiem ci, Mietek, twój wywiad był bardzo fascynujący.
Ładziękować.
Wspaniale. W takim razie wyłączamy kamerę. Do widzenia, szanowni państwo.
A czekaj, ja wyłączam. I sro. Uwaga, przerywamy akurat w połowie, ponieważ mam ważną informację. Zesrałem się. Z innych świeżych wiadomości, podobno jedna osoba zrobiła czyn haniebny. Postanowiła wyrzucić sałatkę z Big Maców. Osoba, a jest to najprawdopodobniej chora psychicznie, ponieważ nikt normalny nie wyrzuca sałatek z Big Maców. Zwłaszcza jak są maczane w oleju. O czym to ja? A no tak, do nagrania! Z ostatniej chwili. Przechwyciliśmy właśnie, jak policja nakryła człowieka, który jadł Big Maci bez sałatek. O, chyba świadek właśnie wychodzi. Prosimy tutaj.
Dzień dobry.
Panie Walterze White'cie, podobno pan jadł Big Maci bez sałatek, czy to jest prawda?
No oczywiście, bo są pyszne.
Panie Walterze White'cie, dlaczego pan się pozbył sałatek?
Bo są obrzydliwe.
Jak państwo widzą, świadek jest niedysponowany psychicznie.
Co? Pojebało cię, człowieku?
A teraz oddaję głos do studia, bo muszę kogoś zabić.
Chyba cię posrało.
Dziękujemy Big Smoke za ten jakże nudny i nieprzydatny reportaż. Z kolejnych wiadomości. Podobno, jeżeli rzuci się granatem pod siebie, to się umrze. Musimy niestety przeprowadzić to w studiu, bo skończyły nam się... nie wiem, jak to się nazywa. A no tak, kaskaderzy. No, jak widać, nic złego się nie dzieje. Każdy może przeżyć taki zwykły wybuch. Dlatego zrobię niezwykły i sru! Po krótkiej przerwie i jednym Big Macu, żeby dojść do siebie, wracamy z powrotem na wizję.
Z ostatniej chwili teletubisiowi imigranci z Bydgoszcza w końcu nas dorwali i żądni są krwi. Big Smoke jest na całym zdarzeniu, gdzie będzie relacjonował nam wszystko na żywo, o jak to wszystko się dzieje. Big Smoke, ale już w ostatniej chwili napływ imigrantów z Bydgoszcza i Teletubisiolandii został podwyższony. Gdyby nie te kraty, które znalazłem w dupie i wcześniej wypolerowałem, aby nie były brązowe, bylibyśmy zgubieni. Na całe szczęście tylko ja mam klucz, który otwiera to, czyli zrobienie o tak. Ale spokojnie, nic takiego nie może się jeszcze zdarzyć, póki ja tutaj jestem. Jak widzą Państwo, wszyscy tutaj próbują się dostać. Na całe szczęście im się nie uda, bo musiałbym zrobić o tak. O kurna, nie przewidziałem tego! Nie, nie, tylko nie moje Big Maci! Ała! Dziękujemy Ci, Big Smoke, za ten jakże ważny i pożyteczny materiał. Na całe szczęście Teletubisie jeszcze się do nas nie zakradły, więc mamy święty spokój. Tylko o tak długo, jak się bawią Big Smoke'iem, tak długo możemy odpoczywać spokojnie i spać. Więc jeżeli <laughs> i podobał Wam się dzisiejszy materiał, nie zapomnijcie do nas wpaść o 18, gdzie będziemy następnym razem rozmawiać na bardzo ważny temat. Big Mac, przepyszne jedzenie, czy najlepsza dieta dla każdego człowieka? Widzimy się we wtorek. A, dobra, chyba już mamy fajran. Zaraz, kim ty jesteś? Co ty robisz w moim studiu? Wypierdalaj! O kurwa!